Cześć farmerzy, cześć farmerki, cześć Mariusz przede wszystkim.
Cześć.
Jesteśmy także dzisiaj w zakładzie Agromechanika w serwisie i, i co Mariusz dzisiaj do roboty?
Dzisiaj założymy tuza firmy Metalplast. Klient nam zaufał z racji tego, że mamy tuza Metalplastu na naszym Zduntraku, więc klient uznał, że skoro my zaufaliśmy firmie, to, fir- to on też zaufa firmie i mamy w tym momencie do zamontowania na klasie Arionie, przepraszam, yy, Aresie, bo to jest starszy model.
Aresie.
Na klasie Aresie mamy do założenia przedni tuz.
W sumie z Arionem to się tak niewiele pomyliłeś, no bo wiadomo.
To jest prawie już Arion, ale jeszcze jednak Ares.
Tak. Okej, dobra i teraz tak, właśnie klient chciał zamontować, zamówić tak, e, przedni tuz.
Mhm.
E,
Wykonywaliśmy mu po prostu zestaw napraw, no i przy okazji stwierdził, że jeżeli ciągnik już jest u nas, no to żebyśmy po prostu też wykonali mu yy, montaż.
montaż takiego tuzu to jest, nie wiem, to skomplikowana sprawa, trudna jakaś?
Yy, ogólnie nie, dostajemy kompletny zestaw yy, z firmy Metalplast, czyli mamy wszystkie przewody, mamy wszystkie elementy, które są potrzebne. Tu widzę, klient sobie go jeszcze doposażył w yy, zawór, który umożliwia nam obsługę jednego, jednostronną siłownika i dwustronną siłownika.
Mhm.
On to wtedy, wtedy sobie przelewa wewnętrznie, zamknięcie siłownika i dodatkowo widzę, klient sobie e, wziął.
Czyli jeszcze wrócę tylko do sekundę do zaworu, czyli może dociążenie, tak sobie włączyć, że będzie mógł.
Mhm. Tak, możemy, z tego co dobrze pamiętam, żeby też nie chciałbym wprowadzić w błąd, ale nie, chyba tak, bo tak, tutaj jeżeli będziemy mieli odpowiednio ustawione dźwignię, to, to on ma dociążanie. Jeżeli będziemy mieli w ten sposób ustawione dźwignię, tak jak teraz, to to jest podnoszenie, a opuszczanie jest swobodne.
To dobra sprawa też, jak nawet w przypadku kapcia. W przednim kole można sobie przyutrudniać.
No tak. Ale ogólnie jeżeli chodzi o pracę podnośnika na przykład z maszyną, gdzie nie chcemy, żeby ten podnośnik był sztywny, no to też jest dobrą opcją, że on wtedy nam podnosi, ale jednak do dołu jest cały czas tak jakby na spływie.
To też jak najbardziej. Ta pływająca funkcja.
Ta, tak, dokładnie, dokładnie, więc to też jest akurat dosyć, dosyć fajna rzecz.
Mhm.
No i akumulator. Mamy akumulator gazowy, który będzie nam amortyzował.
Akumulator. A powiedz, jak taki akumulator gazowy to jest rzecz niezbędna, czy różnie to bywa?
Bardzo dobra.
Mhm.
No jednak zabezpiecza nam maszynę przed przeciążeniami, czyli jednak to jest opcja, to jest rzadkość.
Ale nie zawsze to jest przy przednich tuzach. Okej.
To jest rzadkość.
Mhm.
Ja u siebie też zamontowałem, u mnie jest akurat inaczej, bo będzie na elektrycznie sterowany. Tutaj mamy po prostu zawór mechaniczny, gdzie będziemy mogli sobie otworzyć i zamknąć, ewentualnie amortyzację.
Mhm.
No do jazdy, do podróży, tak, jak najbardziej.
Mhm.
Zwłaszcza że tu ciągnik jest bez e, miętkiej osi, czyli na sztywnej osi, więc
Okej. Czyli jest cały podnośnik przedni kompletny plus nawet właśnie łącznik taki, przewody, tu są jakieś tak i zestaw śrub.
dobra rzecz. Tak, jeszcze przewody mam, one akurat leżą, tu są krótkie, jeszcze są długie. I zestaw, e, zestaw śrub. No, myślę, że powinno nam to w zupełności wystarczyć do zamontowania e, tego ciągnika,
Tak. Okej. No to co, to tak?
podnośnika.
Bierzemy się do pracy.
No tak, słuchaj, ja muszę sobie chwilkę przygotować maszynę, czyli poczyścić sobie gwinty. Muszę wszystkie teraz te płaszczyzny tutaj e, oczyścić z farby, żeby to wszystko ładnie nam przylegało. Później troszeczkę niestety będziemy musieli popsuć, e, czyli obczyścimy miejsca przylegania e, tutaj, ponieważ nie, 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 nigdy nie powinno się montować na farbę.
Dlaczego? Aha.
Ponieważ e, montując na farbę zostawiamy możliwość luzowania się śrubom. Te elementy po prostu w tych płaszczyznach, gdzie będziemy montować, wszystkie muszą być doczyszczone do gołego metalu, wyczyszczone ładnie i dopiero wtedy mamy pewność, że po skręceniu to wszystko pasuje.
Okej. Dobra.
Taka jest, taka jest po prostu zasada i tak tego się, że tak powiem, e, trzymamy.
Skoro tak mówisz, że trzeba tą ładną, że trzeba tą ładną farbę zedrzeć, no to trudno.
Dobra, ja sobie przygotuję, przygotuję sobie sprzęt, zaraz sobie to wszystko ładnie oczyścimy i będziemy działać dalej.
Jasne.
Ja też chcę być czysty.
Zamiast mycia można się odmuchać po prostu.
Można się wydmuchać, tak jest.
Porządek musi być.
Ja bałaganu nie lubię, więc miotełka jest nieodzownym elementem. Niestety, a raczej stety. Dobra, ja sobie oczyściłem wszystkie te powierzchnie. Już mamy ok. Pokażę Ci zaraz, Karolu, coś, co jest totalnie nielogiczne dla mnie, jeżeli chodzi o ciągniki. Zajrzyj sobie z tej strony.
Okej.
Tutaj. I zobacz teraz, co tu jest.
O, no faktycznie. Co to jest, numer ramy?
Gdzie jest sens, gdzie jest logika w tym?
Co to jest?
Oczywiście to jest numer ramy. Ja klientowi za chwilkę wykonam zdjęcie tego miejsca. Eee, no i powiem Ci tak.
I za chwilę będzie zakryty.
No, widzisz, jakie to jest, gdzie jest sens, gdzie jest logika umieszczać numer seryjny w miejscu przewidzianym do montażu. Czegokolwiek. Czy to będzie T U Z, czy to będzie ładowacz czołowy, czy jakikolwiek inny osprzęt. To jest bardzo niestety standardowo spotykany problem w ciągnikach.
Właśnie tak nie tak dawno temu w jakimś ciągniku szukaliśmy z tyłu e, numeru i prawdopodobnie też był tam czymś przykryty, e, przykręcony jakimś wspornikiem.
Nie ma logiki w tym. Tak. Jeżeli chodzi o... Najczęściej numery znajdują się na przednim wsporniku. To jest w zdecydowanej większości ciągników.
Mhm.
Natomiast no, miejsce umieszczenia jest totalnie nielogiczne.
Aha.
To jest totalnie nielogiczne miejsce.
No tak, no to, to rzeczywiście.
Eee, on wystarczy, żeby był na przykład nabity w takim miejscu, tak? Gdzie nie mamy, nawet jeżeli tu jest blacha, powiedzmy, przykładowo. Ewentualnie no, w miejscu, którego nie zasłaniamy. Natomiast no, tutaj na dzień dobry zasłaniamy i jest, pojawia się problem przy przeglądzie.
Mhm.
Ja wykonam zdjęcie, a reszta zależy, jak to się mówi, od diagnosty.
No tak. Jak będzie diagnosta chciał, to będzie musiał, jak będzie bardzo chciał, to będzie musiał <laughs> demontować tuz.
Dokładnie, to jest demontaż tuza, przykro mi. Ja znam przypadki, gdzie ludzie ładowacze zdejmowali czołowe, żeby tylko zrobić przegląd. To nie jest nic nadzwyczajnego i to jest naprawdę potężny problem w tej sytuacji.
No to to jest faktycznie.
Ale nie mamy na to żadnego wpływu. Teoretycznie powinniśmy przenieść ten numer,
No ale ty nie możesz go przenosić.
ale my nie możemy go przenieść, musielibyśmy przejść pewnego rodzaju ścieżkę urzędową, która po prostu pozwoliłaby nam ten numer przenieść. Tylko po co? To powinno być tak zrobione, że no każdy ciągnik jest przewidziany do tego zamontowania elementu i to stwarza gigantyczny problem.
Tak jest. Okej, Mariusz, słuchaj, ja tutaj tak przymierzam e, śrubę, tą, którą tu dostarczył e, producent ładowacza. No i tak jak mówiłeś, to się wkręca, ale ciasno, także trzeba przegwintować.
Nie, musimy. E, tak, ale my, my zniszczymy gwinty, to nie będzie solidnie.
No właśnie.
W tej chwili musimy to wszystko oczyścić gwinty, przelecieć to gwintownikiem i, i wtedy będziemy mieli pewność, że przy wkręcaniu nie będzie nam się nic zakleszczało, zrywało i wtedy mamy pewność, że zrobiliśmy to dobrze.
Oczyścić gwint po prostu gwintownikiem. Tak jest.
Przelecieć, żeby później ewentualnie nawet klej nam się lepiej trzymał.
A, bo będzie jeszcze też klej, tak?
Tak.
Dawany.
Dajemy zawsze, to nie jest jakaś tam duża ilość, ale jednak zawsze klej dodatkowo hamuje nam taką śrubę.
Mhm.
To nie jest bardziej brud, to jest po prostu taka korozja powierzchowna, która się jednak na tych gwintach osadza, tak?
Tak, tak, tak.
Czasami te w niektórych e, mamy takie koreczki zatykające. Sam czasami się zastanawiam, czy to jest lepsze, czy gorsze, bo nieraz jak się ten koreczek wyjmowało, to tam w ogóle gwintu już nie było. Więc może lepiej, żeby ona była powierzchowna, niż, niż, wiesz, niż ją od wilgoci zjadło całkowicie.
Okej. No właśnie, bo wtedy jak się wilgoć dostanie, nie ma jak się wydostać i
To już nie ma, nie. Tam już po prostu z reguły, nawet jak się gwintownikiem brało, to nie ma gwintu. No i to, to jest chyba jeszcze gorszy problem.
rdzewieje wszystko.
Te koreczki wszystkie właśnie zatykające.
Mhm.
A
No właśnie, bo może jakieś dwa słówka na temat tego modelu ciągnika, czy tej serii Ares sześćset pięćdziesiąt A T Z. A T Z to chyba jest oznaczenie komfortu, prawda? Amortyzacji, że to jest kabina.
Znaczy wiesz co, nie, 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 nie. Jeżeli chodzi o A T Z, to jest głównie oznaczenie skrzyni, która się tu znajduje.
Aha.
Jeżeli chodzi o kabiny, to były R Z, R X.
A o, o właśnie, tak, tak, to były takie.
No to były te oznaczenia, tylko już nie pamiętam, który to jest. R, R X chyba jest zamortyzowano, R Z, albo odwrotnie, bo już nie, nie pamiętam tego.
Mhm.
Możemy spojrzeć na któregoś, o, stoi obok renówkę, to sobie zobaczyć, co to jest. Jeżeli chodzi o A T Z, A T Z zawsze był z hexashiftem, czyli e, tak zwana ta dyna cztery, dyna sześć e, w Masaju.
Tak jest.
I te tylko A T Z-ki to miały w tym momencie.
Mhm. To jest e, silnik sześciocylindrowy John Deere.
Tak.
Ok. Pompa, e, pompa rotacyjna.
Szóstka John Deere. Pompa jest e, rotacyjna, elektrycznie sterowana. To jest jeszcze w miarę prosty silnik, tak powiedzmy. Mamy tu prostszą wersję, czyli na, na zwykłej ośce, nieamortyzowanej.
No tak.
Z jednej strony może mniejszy komfort, ale z drugiej strony te ośki są dosyć awaryjne.
Które awaryjne? Te amortyzowane?
Tak.
Mhm.
Wielowahacze niestety. No, trzeba o to dbać, trzeba to bardzo często serwisować.
Tak, no tak, tam jest dużo punktów smarnych, dużo e, tuleju, prawda, skojarzeń.
Yy, problem polega na tym, że właśnie wielu punktów się nie da posmarować. To nie właśnie, to nie o to chodzi. Yy, rozebranie tej osi jest bardzo problematyczne. Czasami jest tak, że, że no, żeby ją rozebrać, to jest siedemdziesiąt procent czasu remontu. Niestety. To stanowi gigantyczny później problem.
Same, sam ten, ta seria, ten model powiedzmy, no czy bardziej seria, to, to z tego sporo trafia, to lubicie robić tutaj.
Nie, w porządku są. Są w porządku, nie ma, nie ma, nie ma z nimi jakichś większych problemów. Skrzynia jest bardzo udaną przekładnią. Dwa elementy, które musimy zamontować.
Mhm. To są dystanse, tak?
Dystanse, tak, ponieważ tam z tyłu korpus jest troszeczkę e, inaczej wykonany, więc no, są dodane, są dodane właśnie po to dystanse.
A tak, bo tam jest wklęsłość taka.
Dobra, podjeżdżamy. Będziemy to powoli jakoś już dopasowywać i czepiać to.
Tak, i teraz będzie podnośnik.
Teraz już możemy, tak jeszcze trochę do tyłu, bo żeby nam się miejsce podnośnik zmieścił. I teraz już mamy spokój.
Prawie nic na siłę.
Prawie nic na siłę, troszeczkę czasami trzeba młotka użyć. Jak to klasyk mawiał.
No. Nie no, w dalszym ciągu chyba w warsztacie bez młotka nie ruszy.
<laughs> No nie, myślę, że jeszcze szybko to się nie zmieni. Na razie.
Dobra.
O, o, otworzył się, tak? Dobra, jeszcze dla nas lepiej. Bo myślałem, że ma zamknięte.
No w zasadzie.
Eee, dobra. Będzie go lepiej przeważało teraz.
Aha.
Już jesteśmy za wysoko, ja już muszę go puścić.
No tak, bo trochę brakuje.
Troszeczkę do dołu. Wyrównamy się.
Okej.
Dobra.
O.
Okay. Jeszcze do dołu i zaraz będziemy ustawiać sobie śruby już na wysokości.
Mhm. No najważniejsze, że wszedł na ramę.
Tak, tutaj jest ok. Powiem Ci, że czasami właśnie e, jak nawet spotykaliśmy się z...
Jakby tutaj musiał.
Musieliśmy demontować, jeżeli był wciśnięty na farbę, to naprawdę to aż nie pasowało czasami.
Aha.
Także to wszystko, widzisz, ma, ma naprawdę bardzo istotne znaczenie, jeżeli chodzi o oczyszczenie tych płaszczyzn. Bo grubość farby, farba, zwłaszcza proszkowa, no, tą grubość jednak ma dosyć, dosyć.
Ma to znaczenie.
Ma to znaczenie czasami przy montażu.
No tu jest tak, tak na moje oko, no to to jest po milimetrze dystansu może takiego zostaje, więc, więc tak.
To się ściśnie. To tutaj, to, tutaj to nie ma problemu, żeby to się nam nie ścisnęło. Ja sobie przygotuję klej.
Więc fajnie.
Czasami ja nie jestem do końca zwolennikiem podkładek. Te podkładki są na tyle miętkie, że śruba nieraz lepiej trzyma niż śruba z podkładką. No ale dobra, damy, damy już tak, skoro zwoł, to, to damy je tak.
Mhm, mhm. Co, tutaj pierwsze troszeczkę unieść.
Musimy się wyrównać. Wiesz co? Podnieś go może troszeczkę podnośnikiem. On nam wskoczy, a później będziemy sobie go równać. No jeszcze, jeszcze śmiało. Możesz podnosić. Jeszcze troszeczkę, jeszcze, jeszcze. Dobra. Widzisz teraz jak ładnie mam? Palcami mogę śrubki wkręcać, a tak to byśmy się na pewno męczyli dosyć poważnie.
No właśnie. No tak.
A tak to nie mamy żadnego problemu z demontażem. Chwila pracy i jednocześnie dociągać przód i boki.
Fajnie się wkręca.
Więc nie możemy na przykład teraz dokręcić, bo musimy najpierw też dosunąć płytę e, z przodu, tak?
Mhm. Tak jest, właśnie.
Więc to też jest istotne, żeby to prawidłowo zrobić, bo byśmy dokręcili boki, później byśmy zrywali e, czoło.
Są śruby boczne.
Ono już tu bardzo ładnie doszło, no ale jakiś dobry milimetr, półtora milimetra jeszcze tej przerwy pozostaje.
Tak, tak, tak.
No i to wszystko musimy teraz najpierw wstępnie dociągnąć, a później to już przy dokręcaniu to już nie ma znaczenia.
No widać jeszcze. Minimalną szczelinkę. Czyli, czyli I tutaj ten dystans idzie.
Tak, jest dystans z racji tego, że tu jest inaczej po prostu wyfrezowany wspornik przedni i dystans jest niezbędny. Na razie nam wszystko bardzo ładnie pasuje, ale to jest wszystko po pomiarach ee,
No z tym skanerem, tak.
laserowych, tak jak był u nas Duntrak też e, między innymi
Ale z tego, co, z tego co pamiętam, jak nam w firmie Metalplast mówili, to mają e, no, te, te pomiary zrobione przynajmniej do kilkuset modeli, jak nie więcej.
cały skanowany. O, no tak, tak. Wiesz, no jeżeli chodzi o producenta, no muszą mieć, tak, bo gdyby przyszło im w tej chwili, no wiadomo, jeżeli wchodzi nowy model, e, tutaj też raz, że do e, tak jakby serii, a dwa, między rocznikami są zmiany, chociażby i też każdą zmianę, czy to jest zmiana silnika, czy zmiana wspornika, czy jakiegoś innego elementu, e, no niestety, ale producent no musi sobie tutaj ująć.
Tak jest.
A i tu Cię zaskoczę.
Co?
Firma Metalplast pomyślała o numerze seryjnym.
O!
Ha! Patrz.
O kurczę.
Widzisz?
Uwaga,
Nie spojrzałem na to. Jest wycięcie, zobacz. Pomyśleli o tym, żeby go nie zasłonić.
to chyba taki wyjątek.
No to powiem Ci, że jestem... Ee, no, szczerze. Jeżeli chodzi o tuzy, to może do końca się nie wypowiem, ale jeżeli chodzi o ładowacze, to są zawsze zasłonięte. No to tutaj akurat wielki plus.
O, to jest to ten.
Nie spojrzałem, dopiero teraz widzisz, siedzę i teraz widzę, że nie ma problemu.
No tak. No to jest fajne, no to, to, to jest...
No to jest bardzo dobre rozwiązanie, ponieważ to, tak jak rozmawialiśmy wcześniej, to by stwarzało duży problem później klientowi.
Tak, naprawdę duży plus. Plus. Ok, czyli na tą chwilę mamy właściwie już zamontowany, pozostaje podokręcać e, śruby i rozprowadzić hydraulikę.
I rozprowadzić hydraulikę. Tak na dobrą sprawę.
Otwory pasują.
Otwory nam na razie wszystkie pasują. Dobra, ja już sobie będę kończył. Nie, na razie wszystko jest naprawdę bardzo fajne. Pozytywnie zaskoczyło mnie właśnie to, że nie, nie mamy zasłoniętego numeru seryjnego. To jest naprawdę bardzo pozytywnie. Dobrze pomyślane. No i powiem Ci, że chyba całkiem ładnie nawet to wygląda.
No tak. Będzie fajnie wygląda, tak jest pod kolor.
No. I gotowe. Tu mamy w tym momencie już zamontowanego. Karol już uciekł ode mnie. Chwilę jeszcze się zeszło, żeby to wszystko ładnie rozprowadzić, zrobić przewody, zrobić e, sterowanie. No powiem Wam, że nawet nieźle to się prezentuje. Większych zastrzeżeń w zasadzie nie było. Troszeczkę były za ciasne te, te otwory, ale ja już tutaj też e, zgłosiłem do firmy, żeby troszeczkę dosłownie robili większe. To nie musi być dużo, milimetr, dwa. E, tu był delikatny problem po prostu, żeby e, idealnie spasować te otwory, ale to naprawdę to, to jest taki, że tak powiem, drobiazg, szczegół. Jeżeli zostanie poprawiony, to, to będzie wszystko ok. Zresztą, e, jeżeli chodzi o montaż, tutaj nie miałem najmniejszych problemów, więc dopasowanie uznaję za naprawdę e, dobre.
No i niech klientowi służy jak najdłużej, żeby nic się z nim nie wydarzyło. Ładnie w kolor też jest dopasowany, także firma też fajnie maluje mniej więcej właśnie w tą kolorystykę. Jeżeli jest John Deere czy nie John Deere, to, to, to ta kolorystyka jest ogólnie zachowana, także to też jest moim zdaniem na plus, że wygląda jak najbardziej tak, powiedzmy, że fabrycznie, tak. E, tutaj jeszcze dodatkowo oczywiście poszły, no nie dodatkowo, poszły przewody. W miarę ładnie to poupinaliśmy, żeby, żeby to wszystko fajnie wyglądało. No i z tyłu mamy zamontowany zawór. Przykręcony jest zawór z regulacją. I tutaj dodatkowo mamy zawór, który możemy sobie otworzyć i zamknąć amortyzator. Ja zasiliłem się z oryginalnego elementu, czyli tutaj. Musiałem przekuć złączki, ponieważ firma robi je na standardowych gwintach. Tu są te takie, nie wiem, francuskie, czyli z odwrotnym stożkiem, więc pojechałem do swojego po prostu zakładu, gdzie zakuwam przewody. Zostały one obcięte, zostały zakute na nowo. I tam pod kabiną, nie wiem, czy akurat uda nam się go teraz pokazać, mamy zamontowany, o, tam daleko jest zamontowany akumulator, tam akurat znaleźliśmy na niego miejsce i w tym momencie mamy po prostu już całkowicie kompletny układ. Wyszło to naprawdę fajnie, schludnie, ale troszeczkę pracy niestety nad tym, że tak powiem, było i działa bardzo ładnie. Ładowacz jest podpięty, ładowacz, ciągle mówię ładowacz. Tuz mamy zrobiony pod tą dźwignię joysticka, bo tak jest najwygodniej, jeżeli chodzi o przedni tuz. Czyli oczywiście standardowo bierzemy do siebie, tuz nam się podnosi, bierzemy od siebie, tuz nam się opuszcza. Czyli tak jak w ładowaczach czołowych mniej więcej ta sama, ta sama zasada działania. I tyle. Montaż nie był jakiś mega skomplikowany absolutnie, ale rozłożenie tego, yy, wykonanie po prostu już tutaj, żeby to wszystko fajnie, ładnie, schludnie wyglądało. Troszeczkę czasu niestety to wymaga, ale efekt końcowy uważam, że jest naprawdę przyzwoity i, i nie ma czego się wstydzić. Trzymajcie się, cześć!